Cześć, witam Was Mangel Fnaf. Dzisiaj mam dla Was tylko jedną wiadomość, a tą wiadomością jest to, że obliczyłam przed chwilą na moim kanale, ile łącznie ze wszystkich filmików mam lajków, ile łącznie mam hejtów i myślałam, że tych hejtów będzie z pięćdziesiąt. Otóż się bardzo, bardzo pomyliłam, z czego się bardzo cieszę, bo hejtów mam o wiele, wiele mniej. I teraz już czytam z mojej magicznej karteczki wyniki. Otóż hejtów mam dwadzieścia osiem z moich obliczeń, a lajków osiemdziesiąt osiem. Więc się bardzo cieszę. Oczywiście z hejtów się nie cieszę, ale z lajków mam osiemdziesiąt osiem tych lajków, szesnaście subskrypcji. I w tym filmiku chciałam wam, was tylko prosić o jedno. Piszcie mi w komentarzu, chociaż o parę rzeczy. Piszcie mi w komentarzach, co byście chcieli, żebym nagrywała. Wszystko dozwolone. Xbox, gry różne na Xboxie mogę, może kupię jakieś. E, laptop, tablet, telefon, wszystkie sprzęty. E, mi piszcie, co chcecie, żebym nagrywała. Dawajcie mi lajki e, i subskrypcje. Dążę do dwudziestu subskrypcji, wtedy nagram długi dziesięciominutowy film. Długi wtedy on będzie. Jeśli chcecie, to będzie o FNAFie, bo większość moich widzów uwielbia FNAFa, albo przynajmniej go lubi. Więc jeśli chcecie, to ten odcinek będzie o FNAFie. Jeśli chcecie, to o czymś innym, ale piszcie mi wszystko w komentarzach, co chcecie. Um, przypominam, że pod jakim filmikiem będzie najwięcej lajków, to tego typu filmiki będę nagrywać. No ale jak na razie najwięcej lajków jest pod filmikiem moje urodziny z FNAFem. Sorry, urodziny mam jedne, więc może w następnym roku. Ale imprezy z FNAFem nagrywać będę. Jeśli będzie okazja, to imprezy z FNAFem będą u mnie. Będę na nie zapraszać przyjaciół i będziecie mieć nagrywane, co tam robimy, chociaż część. Mm. No i elegancka Nela ma drugie miejsce, więc śmieszne kotki też będą nagrywane. Sorry za to inne miejsce nagrywania, ale na razie w takim miejscu jestem. E, Dziękuję bardzo za wszystkie lajki, za wszystkie subskrypcje, bo mam ich na razie szesnaście. Mam nadzieję, że to się jeszcze zmieni do dwudziestu albo i nawet więcej. dwadzieścia osiem hejtów. Mam nadzieję, że te hejty zostaną tylko dwadzieścia osiem na dłużej, ale co ja Wam dalej będę gadać. Przypominam tylko lajki, komentarze, subskrypcje i jak najmniej hejtów. No i piszcie też, z kim chcecie, żebym nagrywała. Mogę nagrywać z Olcią Urwipołcią, z Majusią Busią, z Dirtmanem, z wieloma bardzo osobami. No i piszcie, z kim, z kim chcecie, żebym nagrywała. I narazka. Trzymajcie się, łapki w górę.